Lista zleceń i transakcji. Na pulpicie mPlatformy walutowej jest widocznych 5 ostatnich transakcji i 5 ostatnich ofert. Możesz jednak kliknąć przycisk Zobacz całą historię lub przejść od razu do odpowiedniej zakładki, aby przejrzeć wszystkie transakcje lub oferty. W zakładce Lista transakcji znajdziesz ich szczegóły, takie jak status, typ, data, para walutowa, kurs oraz ilość wymienionych jednostek waluty. Aby odszukać na przykład konkretną kwotę transakcji, wpisz ją w okienko wyszukiwania i naciśnij Enter. Dodatkowe szczegóły dostępne są po kliknięciu na interesującą Cię pozycję. Dla każdej zrealizowanej transakcji możesz pobrać potwierdzenie. Analogicznie wygląda to w zakładce Lista ofert. Znajdziesz tam status, datę aktywacji i termin ważności oferty, parę walutową, rodzaj oferty, kwotę oraz proponowany przez Ciebie kurs. Widoczne tu oferty rozpoznasz po statusie. Oczekujące, zrealizowane, wygasłe. Poinformuje Cię o tym kolor paska po lewej stronie. Podobnie jak w przypadku listy transakcji, szczegóły oferty dostępne są po kliknięciu na wybraną pozycję. Tutaj możesz też anulować ofertę.